Kolejny odcinek w Czajni przy Czaju opowie o tych ludziach, którzy dbają o nasze zdrowie, bezpieczeństwo i chcą, żeby nasze miasto było zdrowe, bezpieczne i żeby nie zawitała do nas czwarta fala zapowiadana pandemii, tak?
Tak jest.
A moim gościem dzisiaj w programie jest
Sebastian Karpul.
Czyli jeden z pomysłodawców projektu.
Bardziej wykonawca, autor.
Mhm. Projektu jakiego?
Projekt jest to, znaczy koncepcja powstała w związku z troską szczególnie o seniorów, tak? Teraz w dobie pandemii wiemy, że statystyki pokazują, że seniorzy są tą grupą najbardziej narażoną na zachorowania. Wobec tego w Stowarzyszeniu Nasze Miasto zrodziła się taka koncepcja, żeby zrobić coś, przyczynić się do ograniczenia zachorowalności, czyli promocja szczepień wśród seniorów na terenie naszego miasta.
No tak, bo ze szczepieniami właśnie jest różnie, dość niskie procentowo.
Tak jest, tak, to się zgadza.
Wśród osób, osoby młodsze, no, mniej podatne na jakieś powikłania. Często uważamy, ja przynajmniej uważam, że ja się na przykład zaszczepiłem dlatego, żeby chronić mojego pradziadka, który ma 89 lat.
To jest słuszna uwaga, bo wszyscy mamy kogoś w rodzinie. Seniorzy, tak, rodzice, dziadkowie. I też taka jest koncepcja właśnie, żeby w trosce o tych naszych starszych członków rodzin, znajomych zadziałać, tak, żeby ich stan zdrowia nie ulegał pogorszeniu przez tego koronawirusa, który szaleje na świecie.
I napisaliście jako stowarzyszenie Moje Miasto?
Nasze
Nasze Miasto. Napisaliście wniosek do Działaj Lokalnie. I Udało Wam się ile zdobyć?
Otóż to. 5000 dofinansowania.
I z tymi środkami ruszacie do boju. Jaki jest plan?
Plan jest prosty, plan jest krótki. Takie formy przekazu według nas bardzo, bardzo takie trafiające do ludzi, bez jakichś tam wyszukanych działań. To są ulotki, które chcemy wręczać podczas pikniku. Piknik jest jedną z form. To są plakaty, które chcemy gdzieś tam po słupach ogłoszeniowych na terenie naszego miasta rozwiesić, żeby mieszkańcy widzieli, tak?
Mieszkańcy Tomaszowa Lubelskiego.
Mieszkańcy, a niech to oddziaływuje i poza, także wiadomo, że teraz jest okres urlopowy, mamy pewnie i trochę turystów, trochę przyjezdnych.
Także problem jest ogólnoświatowy, więc oddziaływanie jak najbardziej jest wskazane, żeby było jak najszersze. Natomiast projekt jest skierowany do mieszkańców Tomaszowa, do seniorów naszych i ma na celu promocję szczepień, bo tak jak tu rozmawiamy, statystyki pokazują, że wciąż ten procent wyszczepień mieszkańców jest niski. Seniorzy jako ta grupa najbardziej narażona na konsekwencje oddziaływania koronawirusa powinni być najbardziej chronieni. Wobec tego akcja nasza ma to na celu, żeby zapromować te szczepienia w celu ochrony naszych seniorów przed konsekwencjami zachorowalności i powikłaniami, i żeby jak najmniej tego było.
Mówiłeś, że będą plakaty, ulotki, które będą zachęcały do pikniku. Gdzie i kiedy piknik?
Piknik jest planowany 14 sierpnia w Parku Miejskim.
Jaki to dzień tygodnia?
To jest sobota.
Sobota. I co w trakcie tego pikniku?
W trakcie pikniku będziemy właśnie rozdawać te ulotki, które będą informowały mieszkańców o tym, że szczepienia nie są zagrożeniem, że są to działania, które mają pomóc w tym, żeby się ochronić. Po prostu, tak? Żeby jak najlepiej to...
Zamiast leczenia prewencja.
No dokładnie, żeby uniknąć przykrych konsekwencji i tego, co się może dziać po zachorowaniu na COVID. Sam miałem COVID. Dzięki temu, że tak, jestem w takim wieku, w jakim jestem, to nie miałem jakichś tam przykrych objawów, ale nie były one fajne.
No tak.
No a tak jak mówię, statystyki pokazują, że seniorzy to przechodzą bardzo ciężko. Śmiertelność też wśród seniorów jest najwyższa, więc no stąd ta nasza akcja, jako to stowarzyszenie działające, tak, tutaj na terenie naszego miasta, bo wiemy, że miasto, nasze miasto, nazwa to nie tylko miasto, to przede wszystkim ludzie.
Mhm. Dbanie o siebie, o sąsiadów.
To są nasi mieszkańcy. Sama infrastruktura to nie jest miasto, to są mieszkańcy, to jest populacja ta nasza żywa, która kształtuje otoczenie i tą naszą rzeczywistość. Wobec tego trzeba o to dbać. Przede wszystkim i stąd ten pomysł, stąd ta akcja i fajnie, że tutaj w ramach
Działaj lokalnie udało się zdobyć.
tej inicjatywy Działaj Lokalnie można ten grant było przeznaczyć właśnie na te cele.
A czy już wiesz, jakie będą atrakcje w czasie pikniku? Czy już jest ustalone, czy ciągle pracujecie nad tym?
Ciągle pracujemy. Piknik jest połączony, znaczy nasza akcja jest jakby wpleciona w szereg różnych innych działań, też organizowanych przez miasto, bo członkami Stowarzyszenia Nasze Miasto też są Różni ludzie z różnych kręgów też i z kręgów samorządowych. Także chcemy to połączyć wspólnie z działaniami w trakcie tego pikniku. Na pewno wszelkie informacje, jakie ktoś zechce uzyskać, będą na stronie Urzędu Miasta, będą też podawane gdzieś tam w innych mediach. Także serdecznie zapraszam na piknik.
Więc przypomnijmy, gdzie, kiedy i o której.
Park Miejski 14 sierpnia od 17:30. Serdecznie zapraszamy w ramach poczęstunek, o którym mówiłem.
Szykujecie mobilny punkt szczepień? Można wpaść się zaszczepić?
Mobilny punkt szczepień będzie jakby kontynuacją tego, co się zacznie 14 i będzie na Stadionie Miejskim 15.
Okej, czyli popromujecie w czasie tego moment szczepienia.
Tak, i nadal akcja 15, przedłużenie tego, co się zacznie 14 i będzie można jak najbardziej skorzystać i zaszczepić się i się ochronić po prostu.
Zapraszamy do Parku Miejskiego w Tomaszowie Lubelskim, a my opowiadaliśmy o tych właśnie aktywnych ludziach, którzy chcą rozłożyć parasol nad mieszkańcami Tomaszowa Lubelskiego, więc zachęcamy do ich wspierania, obserwacji tego, co robią. Środki uzyskali z programu Działaj Lokalnie, a pomaga przy tym też Stowarzyszenie CZAJNIA. O różnych ciekawych inicjatywach, które się dzieją na terenie aktywnego pogranicza, czyli powiatów lubaczowskiego, tomaszowskiego, hrubieszowskiego, całego województwa lubelskiego i Podkarpacia. Dowiedzieć się więcej możecie w programach W Czajni przy Czaju w każdy czwartek. Zachęcam do polubienia naszych stron Aktywne Pogranicze i Stowarzyszenie CZAJNIA. No i do uczestnictwa właśnie w tego typu akcjach i wydarzeniach i zdobywania grantów. Trudno było grant zdobyć?
Nie.
Długo pisałeś wniosek?
Nie, miałem bardzo krótki czas na to, praktycznie jeden wieczór, ale temat bardzo szeroko w mediach jest, gdzieś tam informacje są dostępne, więc ja się ogólnie zajmuję projektami, więc nie było to dla mnie jakimś tam problemem. Udało się, za 15 12, gdzie był termin złożenia wniosku, wysłałem, otrzymaliśmy i super, i cieszymy się z tego powodu.
Szybka ścieżka, szybkie wasze działanie.
Można, można.
Także zachęcamy wszelkie organizacje pozarządowe do tego, żeby szukać grantów lokalnie i działać lokalnie dla swoich małych ojczyzn, społeczności. Do tego zachęca Stowarzyszenie CZAJNIA. Dziękuję ślicznie. Moim gościem dzisiaj był
Sebastian Karpul.
ze stowarzyszenia
Sympatyk.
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 Sympatyk Stowarzyszenia Nasze Miasto w Tomaszowie Lubelskim, a program dzisiejszy poprowadził Marcin Piotrowski.
Nasze Miasto. Tak jest.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Twój 1% może więcej. Przekaż go w dobre ręce.